Elo, elo, 320. Tutaj jest Stefan Stefanowski i najpiękniejsza klacz w stajni, Kora. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z konkursu na najprzystojniejszego ogiera albo wałacha w stajni. Zaczniemy sobie oczywiście od eliminacji. I tak dla informacji, to jest przedostatni odcinek przed finałem. Także następnym razem, jak się zobaczymy, to będzie już finał. Także jesteśmy ciekawi, czy wy też nie możecie się doczekać, bo my bardzo. A teraz oczywiście pora na wyłonienie zwycięzcy poprzedniego odcinka. A został nim Brylant z wynikiem 150%. Serdecznie gratulujemy. A na drugim miejscu poprzedniego odcinka znalazł się Tornado z wynikiem 143%. Oczywiście również gratulujemy. Teraz pora na pozostałe procenty. Ramzes zdobył 16%, Apollo również 16%, Bany 23% i Wezyr 24%. I teraz pora na konie, które od nas odpadają dzisiaj, czyli jest to Piorun z wynikiem 13% oraz Nefryt z wynikiem 9%. Chłopaki, bardzo Wam współczujemy, że odpadacie. Nam też jest bardzo przykro, bo jednak tak głupio odpaść przed samym finałem. Nawet nie tego, że był to wyścig i nawet moglibyśmy sobie nieźle poradzić. Ale no cóż, no i tak dziękujemy za udział, było bardzo fajnie. My też Wam dziękujemy. Okej, skoro etap eliminacji mamy już za sobą, to pora na dzisiejszą konkurencję. A jest to całowanie partnerki. Czyli po prostu będziecie oglądać króciutkie filmiki, w których to nasi uczestnicy będą całować partnerki, z którymi na pewno spędzą większość swojego życia. No. Także bez dalszych wstępów zapraszamy Was do oglądania i przypominamy o głosowaniu w ankietach, które znajdziecie w zakładce społeczność oraz w zakładce i tutaj w filmie. Także my już nie przedłużamy i zapraszamy Was na odcinek.